Cześć wszystkim, witam Was na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na filmik, w którym wspólnie razem będziemy wysiewać marchew. Jeżeli się nie znamy, cześć, jestem Basia. Na moim kanale dowiecie się, jak w łatwy i prosty sposób rozpocząć swoją przygodę z ogrodem warzywnym. Zapraszam do subskrypcji kanału, a dzisiaj, tak jak już wspominałam, siejemy marchew. U mnie jest końcówka marca, ale filmik widzicie początkiem kwietnia, więc kto jeszcze nie ma wysianej marchwi, no to zapraszam do oglądania. Jeżeli macie, no to może dowiecie się czegoś ciekawego z mojego odcinka. Piszcie w komentarzu, jakie Wy polecacie odmiany marchwi. Ja będę mieć w tym roku 4 różne marchewki. I jak zwykle nie będę tego tak bardzo podpisywać. Potem i tak wszystko pogubię nazwy, więc pokazuję Wam teraz, jakie wysiewam. Mam jedną odmianę wczesną marchewki, pozostałe to jest marchew późna. Będę wysiewała je do skrzyń, w których w poprzednim roku rosły przykładowo kapusty, czy na przykład papryka, pomidory. Wysiewam w skrzyniach, w których jest niezbyt duża ilość azotu. Oczywiście nawożenie marchwi będę przeprowadzała raczej, ale dużo później, jak już ona pięknie wykiełkuje, wyrośnie. Myślę, że to będzie maj, może nawet czerwiec. Tutaj jest moja skrzynia. Akurat jest dość wilgotno, więc super, bo niedawno padało. W tej skrzyni właśnie w poprzednim sezonie była kapusta oraz kalafiory. Jeszcze zostało trochę jarmużu. Mam nadzieję, że ten jarmuż się opuści. Będę wysiewała marchewki w takich rowkach, żeby widzieć, w którym miejscu dokładnie marchew jest wysiana. Marchew siejemy na głębokość około 1 do 2 cm. Rozstaw pomiędzy rzędami powinien być co najmniej około jakichś 30 cm. U mnie to będzie pewnie plus minus 30, może troszkę więcej gdzieniegdzie, ale pomiędzy tymi rzędami będę sadziła cebulę. W poprzednim sezonie również tak robiłam. I to może się wydawać mała odległość pomiędzy jednym a drugim rzędem, a do tego jeszcze cebula, ale u mnie w poprzednim roku się to super sprawdziło, więc nie będę tego zmieniać. Mimo tego, że mam więcej skrzyń, to i tak <laughs> miejsca ciągle mi mało, więc staram się jak najlepiej wszystko rozplanować i pomieścić. Fajnym właśnie sąsiedztwem dla marchwi jest cebula, ponieważ ponoć odstrasza połyśnicę marchwiankę. No czy to prawda, to nie wiem, ale jest to jeden ze szkodników. W poprzednim sezonie nie miałam problemu ze szkodnikami w marchwi, więc super. Jeszcze oprócz właśnie tego szkodnika często narażone marchew jest na mszyce, więc na to uważajcie.
Będziemy wysiewać najpierw średnio wczesną odmianę. Pokażę Wam jak. Później już sami będziecie sobie wysiewać. Jak widzicie, robię taki dość duży rów. Duży, nieduży, dość głęboki, żeby jednak było widać, w którym miejscu wysiewam, to po pierwsze. Po drugie, po to, aby ta woda, która będzie się gromadziła podczas, nie wiem, na przykład podlewania, to żeby ona spływała do tych rowków i żeby fajnie te marchewki mogły sobie wykiełkować w dość wilgotnej glebie. Będę podpisywała, ale tylko takimi znacznikami, że to jest marchew, po to, żeby później nie zapomnieć, bo wysiewam oprócz marchwi wiele innych warzyw, więc fajnie będzie wiedzieć, co nie wzeszło, żeby później móc na przykład dosiać. Fajnie by było, gdyby nasza gleba była taka fajna, półprzepuszczalna, przepuszczalna, bardziej piaszczysta niż gliniasta, wtedy marchwi się dużo lepiej rośnie. No, bez kamieni by się przydało. U mnie w poprzednim sezonie rosły sobie w kamieniach, w tym roku też, więc jak widać im to za bardzo nie przeszkadza. Więc to akurat super. Najlepiej w drugim roku po oborniku. Jeżeli macie nowy ogród, no to wiecie, gdzie obornik dawaliście, gdzie nie. Tak wyglądają nasiona. Nasion w opakowaniu jest naprawdę mnóstwo. I powiem tak, sieję gęsto, to prawda, nie będę przebierać nasionek, nie będę siała, bo w teorii powinno się wysiewać co około, nie wiem, tak 2 do 5 cm marchewka powinna być. Ja wysiewam bardzo gęsto, bo po pierwsze, te nasiona niekiedy dość kiepsko kiełkują, więc jeżeli nie wzejdzie na przykład co drugie, no to wyjdzie, że marchewkę mam co 10 cm, no to trochę marnowanie miejsca, jak dla mnie. Będę później po prostu przerywać. I ja przerywam może nie, dość nietypowo, bo ja będę wyrywać te największe marchewki, żeby dać szansę urosnąć tym mniejszym. Z reguły robi się na odwrót, co jest dla mnie dziwne, więc ja jestem albo dziwna, albo moje podejście, ale ja uważam, że to podejście jest lepsze, bo w poprzednim roku się to naprawdę super sprawdziło. Podlinkuję Wam może kilka filmików o marchwi, jak zbierałam marchew. Jeszcze nawet w ostatnim filmiku z porządków w ogródku zbierałam swoją marchew, która była wysiewana na taki późny zbiór. Ona była wysiewana we wakacje. I w tym roku również będę wysiewać marchew we wakacje, więc z reguły wysiewa się od marca do czerwca. Ja wysiewam później i to będzie odmiana też późna wysiewana wtedy. No, najlepiej do przechowywania takiego właśnie nadają się odmiany późne marchwi.
Więc jeżeli chcecie przechowywać długo swoją marchew w jakichś piwnicach, ziemiankach, to sobie podpiszcie, która jest odmianą późną, żeby później nie było problemu z przechowywaniem, bo jednak ta marchew, która jest wczesna, to ona jednak dość szybko się potrafi zepsuć. Jak widzicie, dość gęsto wysiewam, później wszystko zasypuję około tą właśnie centymetrową warstwą ziemi i później delikatnie ugniatam, żeby to wszystko nie pofrunęło. Tutaj jak widzicie już nie bawię się z tym i wysiewam tak rzutowo, naprawdę gęsto. Mówię Wam, że to jest naprawdę dobry sposób. Potem będziemy przerywać, zajadać się marchewkami już bardzo wcześnie, tamte sobie zostaną i na spokojnie dorosną do odpowiednich wielkości. Piszcie w komentarzach, czy już macie wysiane marchewki. Pewnie tak. Ja w poprzednim sezonie wysiewałam marchew w lutym i naprawdę super rosła. Zobaczymy, jak teraz siana w ostatnim tygodniu marca urośnie i jak będzie się pięknie rozwijać. Jestem bardzo ciekawa. Niedługo będę wysiewać właśnie pomiędzy tymi rzędami cebulę, dymkę, ale to zapraszam Was na osobny odcinek. Nie będę Wam tutaj już zajmować więcej czasu. W tym odcinku to wszystko. Zapraszam Was do subskrypcji kanału. Cześć!